Cześć siemaneczko, witajcie, z tej strony Prezes Fendt Team, a ja witam was w oto nowym odcinku na kanale. Jest to oczywiście odcinek z F S A, jak widać, dziewiętnastki na Lubelskiej Dolinie, bo oczywiście Urban nie wiem czym się zajmuje, ale yy, cóż, dobrze, że zacząłem serię z singla. Yy, także dzisiaj yy, taki zestawik, stoimy pod binami, lecz nic nie będziemy wywozić z binów, yy, tylko zajmiemy się transportem wapna na pola, żeby później tylko ładować sobie na pola, na polach do R C W, którego na razie nie mam. Także szykuje się już nowy nabytek. No idź ta, idź ta, bo ja tu chcę jechać. Widzę, że widziałem, że nawet dość się przyjął odcinek ostatni. Troszkę tam łapeczek poleciało i troszkę wyświetleń, ale jeszcze tak nie do końca odżył kanał. No ale cóż, wbiliśmy już ponad dwieście, teraz jest chyba dwieście dziesięć albo nawet i więcej, bo wczoraj sprawdzałem wieczorem, to miałem dwieście dziesięć, mieliśmy dwieście dziesięć subskrypcji. W następnym odcinku chyba dokończymy żniwa, żeby były już skończone, a później chyba polecimy z, mm, z kukurydzą i burakami. Myślę, że dzisiaj... O, przyczepa mi się przesuwa. Z trzy przyczepy na trzy pola. Będzie dosyć raczej. W ogóle... Ym... Dobra, to mniej więcej będę pamiętał. Już myślę, że z trzy minuty są, to tak dwudziesta pierwsza siedemnaście zaczynałem. Może najpierw jedźmy na dalsze pola, bo tutaj bym wiózł na te po rzepaku. W ogóle Zetor trochę w dupę dostaje przy, przy samej tej przyczepie, także trzeba myśleć też nad nowym, większym ciągnikiem.
Sama pełna przyczepa wapna. O kurde, chyba kredycik będzie trzeba zaciągnąć do tego wapienka. No ale no cóż. Trudno się mówi. Zamiast spłacać kredycik, to będziemy go jeszcze brać. W ogóle nie wiem, jak tu podjedziemy pod górę. Mam pomysł. O nie, zły pomysł. Chciałem, żeby z rozpędu nie hamować, a tu mnie przyczepa zarzuciła. Tego nie było, nie widzieliście. Sąsiad, sąsiadowi później naprawię płot. Kurde, kurde, dalsze pole i pewnie pół odcinka zajmie dojechanie. A w ogóle coś mi nie pasuje. Tak właśnie, nie ma samochodów na drodze. To mogę aż tak od razu nie skręcać. Za chwilę się powinny pojawić samochody. Ruch drogowy. Górki jeszcze trochę mamy. No, Zetorek. No, już samochód nas jeden dogonił. Co trąbisz? No, jeden na godzinę jadę. Myślę, że wjadę tutaj jeszcze do tamtego tamtego słupka. I myślę, że tam później szybciej już ruszy się Zetorek. Już powoli dostaje mocy. W sumie to tylko siedemdziesiąt chyba siedem koni. To możemy sprawdzić. Bez na tempomacie siedemdziesiąt siedem, tak myślę, tak jak zapamiętałem sobie. Teraz myślę, żeby jakieś sto dwadzieścia koni kupić jakiś ciągnik. Coś takiego by było dobre. Na razie się zastanawiam, czy byłby to Ursus, czy byłby to Zetor, czy może jakiś z nowszych ciągników, ale starego typu. Myślałem na przykład, yy, mam tu, mam tu, o, takie Fenty, faworyty, yy, sto dziewięć, sto dziesięć, pięćset dziewięć, pięćset dziesięć.
Z dość fajnymi modyfikacjami. I, i no mam jeszcze takiego nowego Ursusa, ale to by, to bym musiał zamienić za, Urs, za Zetorka, ale raczej nie będziemy zamieniać, bo trochę ciulowe tekstury ma w środku ten Ursus. Chodzi o, jeśli widzieliście pack od Pumy, no to tam miał takiego Ursusa osiemdziesiąt chyba, to był osiemdziesiąt czternaście H, z tego co mi się zdaje. Coś chyba takiego. Za chwilę zresztą mogę pokazać. Dobra, ustawiony tempomacik to on chyba jest w małych ci. Czego wywaliłem? Ja go chyba już wywaliłem, bo mi się nie podobał. Zetorek na, na drodze polnej nawet nie radzi sobie. Zresztą tutaj jeszcze błocko jest to w ogóle. Ale za chwilę jesteśmy na polu, także takie trochę w oddali kupiłem, a przynajmniej nie jest wszystko w skupieniu. Właśnie to pole będziemy jeszcze kosić w następnym odcinku, bo tutaj z tego co pamiętam chyba jest jęczmień. W ogóle na przyszły sezon to planuję jakiś duży kawałek owsa zasiać, bo w, w dziewiętnastce yy, ładną teksturę ma owies, o dziwo. Znaczy, o dziwo. Owies jest teraz oryginalnie dopiero nowy. Ale bardzo ładną teksturę zrobili jak, według, jak dla mnie owsa. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie mi wskazywało na poprzeczniaku, jak będę chciał wywalić wapno, yy, że nie mam tego terenu. Trochę dalej pojedziemy. I tutaj. No dobra. Gałązki.
O, jest. Serio? Muszę go tak rozsypać? No dobra, trudno. Później będą problemy przy ładowaniu, ale... No cóż, mm, mam zrobić. Kurde, sąsiad ma ziemniaki tutaj. Gdyby miał uprawione dopiero co pole, to... To bym sobie polem pojechał, a nie tą drogą. Zresztą możemy tutaj zjechać, tak? Ta strona jest lepsza. Dziury w niej jak musiał jakąś, jakimś lemieszem przyjechać i tutaj wyrównać, żeby była prostsza droga. Pożyczymy dziesięć tysięcy, <clears throat> żeby nam wystarczyło. W sumie to ja myślę, że... No nie, jeszcze minimum przyczepę zdążymy wywieźć. Myślę, żeby z piętnaście minut zrobić, bo więcej to nie ma sensu. Z takiego zwykłego transportu wapna. Czyli zwykłego, no. Przed chwilą męczyliśmy tutaj pod tą górkę Zetorka. O Boże. Prawie wypadek bym zrobił. No ale no cóż.
W ogóle mam nadzieję, że sześćdziesiątka i ten właśnie Zetor zostanie do końca tej serii. Nie wiem, jak długo ją będę prowadził, ale myślę, że, że dość długo. Bo na razie tak musimy lepsze zgranie z Urbanem złapać, to przynajmniej wtedy, kiedy nie będzie mógł Urban, to będę właśnie sobie nagrywał tą serię. A teraz ostatnio właśnie Urban zaczął streamować i przez to też mam mniej czasu, no i teraz żniwa doszły. Także ja w sumie pod koniec tego tygodnia też będę miał żniwa, ale raczej będę miał czas, żeby <clears throat> odcinki co te cztery dni, tak jak w ostatnim odcinku mówiłem, wydawać. Także raczej nie powinno być takich problemów. Nie będzie raczej przestojów. W ogóle muszę się zabrać i zmontować wam film z, z dobrych akcji w Rocket League'u. Ogólnie sorry, że teraz nic nie mówiłem, ale miałem wbite na pokój, jak to co odcinek. <clears throat> No ale nic na to nie poradzę, przynajmniej mm, dobrze, że usłyszałem i ściągnąłem słuchawkę i włączyłem mikrofon na ten czas. Musiał w ogóle naoliwić drzwi, bo czasami to masakra, jak ktoś do mnie wchodzi. Zresztą w ostatnim odcinku chyba było słychać moje drzwi. Za co przepraszam. No tak trochę mi się nie, nie chce. Mm, nie, tutaj nie. Bo tutaj i na kukurydzę, i na buraki te wapno. Tylko teraz nie wiem, gdzie wysypać. Czy nie wysypać koło za garażem, czy tutaj. E, zawrócę się. Na szczęście chyba nikt za mną nie pojecha. A i jedzie. Dobra, myślałem, że się we mnie, w mi wpierdzieli w przyczepę. Na szczęście zdążył wyhamować. Wysypię tutaj. Tutaj jest dość dużo miejsca.
W ogóle tutaj już yy, trochę dziura jest zrobiona pod stuk. Tutaj jak widzicie, jest taka lek lekka dziura, żeby jak będę układał stuk, żeby mi się to wszystko nie porozjeżdżało, bo nie lubię tego. No i drugą przyczepkę wysypujemy. Dobra, trzeba przejeżdżać. Później sobie podgarnę to, żeby to ładniejsze te kupy, ładniej te kupy wyglądały. Bo i tak mam tur przy do Zetora. W ogóle muszę jeszcze łyżkę kupić. No, na razie tylko widły do bel. No, także już wiecie co, co na pewno muszę kupić. A tu do Zetorka to jest tur oryginalny, bo jest tur do Zetora razem z Zetorem, ale on jakoś dziwnie, dziwnie się wpina, że mamy tutaj konsolę do tura, trochę tu na, wystaje nam na tą poprzeczkę, tu nad kierownicą i on się zaczepia gdzieś tak z, z dwadzieścia centymetrów nad, nad tymi, nad tą konsolą do tura, że troszkę kiepsko. O Boże. O, widzicie, no, daćkę se kupiłem. Bo trochę zboża powoziłem i i miałem tam czterdzieści tysięcy, to jest używana oczywiście daćka. W ogóle z... Dobra, zjedźmy na gospodarkę i tu się pożegnamy, bo nie będę zanudzał. To jest taki odcinek, żeby ten pokazać, co po prostu robimy na tej serii. Nie mam pomysłu nawet o czym gadać. To, co mi po prostu wpadnie, to, to po prostu mówię. Coś jeszcze później po odcinku muszę skombinować miniaturkę. Także co, ja myślę, że jeśli takie transport wapna wam się spodobał, to zostawcie lajka tam na dole.
Nie tu na kostce, tylko tam na dole, pod filmem. Zostawcie, jeśli jesteście nowi, suba. Z, jeśli już zasubowaliście, to dzwoneczkujcie, żebyście dostawali powiadomienia. Udostępniajcie swoim znajomym, żeby rozgłosić mój kanał. No i co? Do następnych odcinków. Na razie, trzymajcie się, cześć!